Zapraszam Cię na szybki, intuicyjny makijaż oka. Dzisiaj przy użyciu akurat takich oto czterech cieni przepięknych, trzy matowe, jeden delikatnie połyskujący, no i jeden pędzelek do makijażu oka. Taki makijaż zaczynamy od cienia matowego, jasnego, takiego biszkoptowego, który nakładam w wewnętrznym kąciku oka. Pięknie rozświetla nam oko i tutaj też właśnie w tym kąciku sobie go troszeczkę nakładamy. W drugiej kolejności przechodzę do cienia pośredniego. Przepiękny pudrowy róż do codziennych makijaży, często stosowany przez panie i jego nakładam sobie powyżej powieki ruchomej, bardziej w zewnętrznej części tutaj oka, troszeczkę też na powiekę ruchomą i wysoko, tak jak mamy opadającą powiekę, żeby był ten cień widoczny, więc przy otwartym spojrzeniu ważne jest, żeby właśnie ten cień sobie tutaj wysoko zobaczyć, gdzie powinnaś go nałożyć. I delikatnie rozcieramy, można takimi ruchami jak wycieraczka, dosłownie w jedną i drugą stronę i troszeczkę ku górze. W trzecim kroku przechodzę do tego pięknego cienia w kolorze wina i ten cień będę nakładać w zewnętrznym kąciku oka blisko linii rzęs i delikatnie ku górze go też rozcieram. One ze sobą pięknie się łączą, pięknie się blendują. Nie trzeba tutaj jakichś nie wiadomo jakich technik malowania. Są bardzo intuicyjne. Wszystkie ładnie się ze sobą komponują. Akurat dzisiaj moja propozycja w takim odcieniu. I ja też odrobinkę tego cienia w dolnej linii rzęs sobie nałożę, żeby tak połączyć górę z dołem. I zobaczcie, można zostawić taką wersję, ewentualnie możesz odrobinkę dodać sobie połysku, jeśli lubisz, jak coś na powiece błyszczy, to dosłownie opuszkiem palca, ten przepiękny taki piaskowy odcień nakładam i łączę sobie tutaj o, w ten sposób. I 2 minutki makijaż oka wykonany do pracy na co dzień, bądź też gdybyśmy dodały go odrobinę więcej, może być to też makijaż wieczorowy. Taka moja propozycja, gdybyś była chętna, są to cienie wymienialne, to znaczy paletka jest magnetyczna, każda jedna kosteczka może być przez Ciebie dobrana indywidualnie, nie musi być to pakiet akurat tych kolorów. Zapraszam serdecznie do kontaktu, z miłą chęcią pomogę w doborze takiego zestawu. Napisz tutaj w komentarzu zestaw, a ja się do Ciebie odezwę i pomożemy wybrać cienie, z których będziesz Ty zadowolona i które będziesz używać w codziennych makijażach.